Yo, to ja. Jedziemy do Energylandii z DirtMTB. Kolejny vlog na kanale. Tak. Nie spałem. Jest 6:59. Nie spałem całą noc. Co to za delikwent? Wstał dopiero. Ale fluffy hair. DirtMTB jedziemy do Energylandii. Odezwij się. Odezwij się.
Ja idę spać.
Taktyczny posiłek. Dirt, jesteśmy tu. Będziemy na tym szli. Boisz się?
Nie.
Kompletnie?
No. Nie.
Subtle foreshadowing. Subtle foreshadowing. Pokaż widzom, jak ci się udało. Stań. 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 O cholera. <laughs> Brat jest na linii. Chyba idziemy na to. Nie widać. O to. Jest to tu. Czekamy w kolejce.
Dobra, więc pierwszy idziemy na speeda. Tu jest speed, tu jesteśmy, czekamy w kolejce.
No. Tak.
Potem idziemy na tego, Gugeczka, tego.
Tak.
Potem idziemy na formułę, potem Zadra jakaś gdzieś tu jest.
Potem, nie, zaraz tu. To tu na Abysusa i ekipę i potem Zadra i potem Hyperion. Tu na końcu. Hyperion. Tak zwany Hyperion.
Pewnie.
Ty, piramida? My w Egipcie jesteśmy? On tam jest. O hell no.
GG. O, już tam jest.
GG. GG.
Nie zakrywaj aparatu.
GG. GG. Lecimy. Powinno być wszystko.
A ja się najbardziej boję tak tam.
O cholera! O nie! Cholera! Trzymam telefon.
Dobre to!
Widzowie, tam byłem. Myślałem, że mi serce stanie. To było okropne. Okropne. Tragiczne. Kebab.
Ale to nie jest zagrane.
14. Ciężko uwierzyć. Idziemy na formułę. Niestety nie nakręcę, bo każda, która ma obkrętło, nie utrzymam telefonu tak. Jesteśmy tu zaraz. Niestety nie mogę nagrać, ale zobaczycie reakcję po. Byłem właśnie tutaj. Start tragiczny, ale pętle w sumie nawet okej. Leję. Idziemy na zadłę. Tego też nie nagram. Sorry. Kiedyś muszę kupić GoPro.
No to adres chyba.
Yo!
Dobra.
Idziemy w tym momencie na naszą śmierć.
120.
120 km na godzinę. Widzowie,
Według mnie gorsza od Hyperiona, bo jest dłuższa po prostu.
miło było, ale się skończyło. Tutaj dzisiaj zginę. Dobra, zaraz odkładam telefon do szafki. Widzimy się po drugiej stronie. To jest trzecia atrakcja. 4 godziny tu siedzimy. Jest 14:30.
Widzowie, jak ja wam powiem, że to była najgorsza rzecz, którą w życiu przeżyłem, to byście mi nie uwierzyli. Przez całą jazdę. Moja reakcja, ja nawet słowa nie wypowiedziałem, nawet pisku. Ja po prostu miałem reakcję taką. Przez ten cały czas i łeb w dół, łeb w górę.
Ja piszczałem.
Ja mam traumę, mnie boli serce. Nie polecam. Za cholerę.
Wygląda, jakbym mdlał.
DirtMTB tętka. Mnie już nie ma w tym świecie, mnie nie było. Ej, gdzie my jesteśmy? Co to jest? Squid Game, czy to ty? Gihun? Gihun? Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on jest?
Gdzie jest WC?
Gdzie jest Gihun?
Co?
Idziemy tu. Teraz idziemy na Abyssus. Zauważyliście, że teraz tak nagrywam i mam traumę. Mam traumę i Abyssus. Żeby będąc z wami szczery, wracam się w tym momencie. Weszłem tam, mi już było niedobrze. Zadra do mnie dodarła. Nie wytrzymuję, plecy mnie nawalają. Będzie bełt. Tu po prostu mówiłem o tym, że nie jestem pewien, czy pójdę na Hyperiona, bo było mi niedobrze. Naprawdę mi Zadra zamiesza w żołądku. Tu też mnie powoli zaczęła boleć głowa, co stanie się problemem. I że nie chciałem, żeby tak wyszło, bo DirtMTB tam jest. Chciałem pójść, ale no też, że nie spałem w ogóle nie pomogło w tym i no tyle. DirtMTB. Po wielu wywiadach stwierdziłem, że Zadra jest trudniejsza od Hyperiona. Co jest trudniejsze, Zadra czy Hyperion? Dziękuję za odpowiedź.
Ekipa, hulajnoga elektryczna po kamykach na 10. Właśnie. Wielbłąd. Piramida. Kolejny raz mnie nie było słychać, tak więc szybko odpowiem tylko to, co tutaj mówiłem. Mówiłem, że DirtMTB poszedł na Hyperiona i ja nie byłem w stanie pójść. Głowa mnie bolała, było mi źle, byłem zmęczony, ledwo co tam stałem na plaży tamtej, co pokazałem wam. Spałem 20 minut nawet i po prostu chciałem pójść do auta i już się położyć spać. I no. Nie mogli wejść, bo szafki były. Powodzenia, Dirt, w przyszłości. Ja idę spać. Bye bye, do następnego razu. O, DirtMTB pewnie zjeżdża. Nie wiem, może. Miejmy nadzieję. Powodzenia. Auto. Spanie. Zrobię to tak na szybko, bo nie chcę tu przedłużać. Naprawdę chciałem na tego Hyperiona pójść, ale Zadra mi naprawdę wymieszała w brzuchu wszystko. No i mnie zaczęła głowa boleć, no i wszystko. No i fakt, że nie spałem cały wieczór, jak wam mówiłem już, też w tym nie pomaga. Tak dobrze, że wytrzymałem te 9 godzin w Energylandii, było bardzo fajnie, naprawdę.
Może za rok czy dwa uda mi się z GoPro tutaj przyjść i naprawdę wszystko skręcić. Ale no, oni tam jeszcze będą pewnie, znaczy jeszcze park z 3 godziny będzie maksymalnie, czy tam 2,5 otwarty, nie wiem, czy będą tam siedzieć do końca, czy tam coś, ale ja się pewnie prześpię i zregeneruję trochę siły. Co do materiałów na tym kanale będą rzadko, ale no albo taki vlog, albo taki dokumentarz. Obczajcie również kanał Sar Extras, tam są klipy i różne takie fajne sprawy.
Tak więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Nara.